Siostry i bracia, pomimo słonecznego skwaru, pewnego wysiłku, chętnie gromadzimy się tutaj, aby bardziej dotknąć serca kochającej Matki. Obchodzona uroczystość wniebowzięcia jest uhonorowaniem faktu, że Najświętsza Maryja Panna, kończąc swoje życie na ziemi, została wzięta z duszą i z ciałem do nieba, aby tam przebywać ze swoim zmartwychwstałym Synem, aby w nieopisanym szczęściu i radości wiecznie wielbić Trójcę Przenajświętszą. To zdumiewające, że Maryja zachowuje swoje ciało i duszę zjednoczone w niebie w oczekiwaniu na ten chwalebny dzień, kiedy nowe niebo i nowa ziemia zostaną stworzone i kiedy wszyscy wierni powstaną, aby żyć w nowym ciele i radować się na wieki z Bogiem. Jest to dogmat wiary, co oznacza, że wszyscy muszą tę prawdę wyznawać i w nią wierzyć. Ale przecież nie czynimy tego z przymusu, raczej z wielkiej radości, ponieważ mamy okazję wpatrywać się w niebo oczami wiary. Dostrzegamy więc nasz wieczny dom, nasze zdumiewające przeznaczenie. Jest to przeznaczenie dzieci Bożych. Piękno wniebowziętej, które uszczęśliwia niebo i ziemię, to pokora i świętość, ale przede wszystkim miłość. A zatem, przybywając tutaj do Jarosławskiej Bazyliki, do Panny Marii, jak zwyczajnie mówimy, jakże bardzo chcielibyśmy wypowiadać pochwały Maryi, które wygłaszali tu ludzie przez całe wieki. Cytować przepiękne kazania o wniebowzięciu Najświętszej Maryi Panny, wygłaszane przecież w różnych miejscach przez wielkich ojców Kościoła, choćby przez samego świętego Dominika, założyciela zakonu, którego zakonnicy dzisiaj są stróżami tego pięknego sanktuarium.
Szukamy tych podpowiedzi dlatego, że sami czujemy, że jakoś nieudolnie może podziwiamy najpiękniejsze stworzenie Boże i nieumiejętnie rozmyślamy o najpiękniejszej i najradośniejszej tajemnicy prowadzącej nas do wiecznego szczęścia. Zanim jednak i w nas dokona się ta tajemnica Bożej miłości i Bożego miłosierdzia, Pan Bóg w swojej wiernej miłości do człowieka prowadzi nas drogami ziemskiego pielgrzymowania. Jest to pielgrzymowanie we wspólnocie Kościoła, gdzie wszyscy posłani jesteśmy, aby budować Królestwo Boże. Zauważmy, że fundamenty Królestwa Bożego, a więc fundamenty Królestwa Ojca są położone, ale budowa wciąż trwa. A Ojciec chce poszerzyć granice swego królestwa, aby zgromadzić w nim coraz więcej ludzi. Jednak Bóg nie buduje sam. Chce, abyś to ty i ja, abyśmy uczestniczyli w Jego dziele, w budowaniu Królestwa Bożego. Abyśmy uczestniczyli w przyciąganiu coraz większej liczby ludzi do Jego przyjaźni, aby oni odważnie w Nim odnaleźli sens swojego życia. A co jest tym sensem? A może trzeba bardziej zapytać, a jaki jest sens mojego życia? Po co ja żyję? Odpowiedź odnajdujemy jak zawsze w Słowie Bożym. Pierwsze czytanie z Apokalipsy ukazuje serce chrześcijańskiej wiary. Jest tu mowa o niewieście, która symbolizuje Kościół. Musi walczyć ze smokiem, uosobieniem zła, ale jest w rękach Boga i jest przez Niego chroniona. Chrześcijanie w owej niewieście zawsze dostrzegali Najświętszą Maryję Pannę jako obraz całego Kościoła. Dlatego, że Kościół, czyli Eklezja, jest prawdziwą matką. Nieustannie Kościół przynosi światu Chrystusa przez swoje liczne dzieła miłosierdzia i przez dzieła apostolstwa, a zwłaszcza przez pomnażanie liczby chrześcijan, udzielając Chrztu Świętego.
Maryja wydała na świat dzieciątko Jezus. Opiekowała się nim cały czas, gdy dorastał, i towarzyszyła mu w wypełnianiu jego misji. Była ona obecna od kołyski w Betlejem aż do krzyża na Kalwarii. I tak, jak Bóg wziął Maryję do nieba z ciałem i duszą na koniec jej ziemskiej misji, tak Bóg podniesie cały Kościół do doskonałej komunii, jedności ze sobą w niebie na końcu dziejów. Wniebowzięcie Maryi jest więc obietnicą Boga dla nas. Chodzi teraz o to, aby każdy chrześcijanin, który kroczy drogą Maryi, jej pokory, jej wierności woli Boga, oczekiwał pójścia za nią do chwały i radości nieba. Kościół chce, abyśmy pamiętali, że Bóg jest potężny i wspaniały i że czyni wspaniałe rzeczy w, przez i dla tych ludzi, którzy naprawdę Mu ufają. Tak jak czyniła to Maryja. My wprawdzie doświadczamy i zauważamy, że owo pielgrzymowanie i budowanie Królestwa Bożego na ziemi nie jest sprawą łatwą. Tak jak nie było łatwe tu na ziemi życie Maryi. Szczególnie tu, w tym jarosławskim świętym miejscu, choć świętujemy wniebowzięcie Maryi, to jednak jednocześnie patrzymy na figurę Matki Bożej Bolesnej. Bardzo cieszymy się, że ojcowie w procesji przynieśli tutaj tę oryginalną, nie kopię, cudowną figurę, abyśmy autentycznie byli blisko Matki. Ale to jest tak, jakbyśmy chcieli uchwycić fakt, że z jednej strony króluje ona w niebie, a z drugiej pozostała tu z nami, aby jak najlepsza matka podtrzymywać nas w drodze do niebieskiej Ojczyzny. Ona w ten sposób też mówi nam, że jest przy nas, że podtrzymuje nas, tak jak była blisko swojego Syna, tak jak była cały czas przy swoim Synu. Nie są jej obojętne nasze problemy i trudy życia.
Taka jest też droga Kościoła, ukazana w usłyszanej dzisiaj apokaliptycznej wizji. Z księgi tej dowiadujemy się, że kiedy smok chciał pożreć niewiastę, dano jej skrzydła orła wielkiego, aby mogła uciec na pustynię. Owe skrzydła to nawiązanie do proroctwa Izajasza, gdzie zaufanie Bogu jest jak otrzymanie skrzydeł nadziei, aby można było skutecznie uciekać przed szponami zła. Mówi Izajasz, ci, którzy ufają Panu, odzyskują siły. Bóg nie mówi, że usunie cierpienie i trud, że usunie krzyż, ale Bóg obdarza nas nadzieją, która daje siły, by wznieść się ponad. Wiemy dobrze, że kiedy do ciężko chorego przyjdzie lekarz i powie, będzie dobrze, jest nadzieja na uleczenie. Wtedy wszystko się zmienia. Dzisiejsza uroczystość, siostry i bracia, bardzo mocno i wyraźnie i jasno informuje nas o nadziei i o tym, co jest przedmiotem naszej chrześcijańskiej nadziei. Nadzieja pomaga nam w osobistej drodze do świętości. Pozwala nam ciągle odkrywać nowe drogi dla uświęcania. Pozwala wychodzić z pewnego lenistwa, z jakiejś stagnacji. Nadzieja podpowiada nam nasze zadanie – wytrwać przy Chrystusie, tak jak wytrwała przy Chrystusie Maryja. A to staje się możliwe dzięki Duchowi Świętemu. Albowiem, jak czytamy, nadzieja zawieść nie może, ponieważ miłość Boża rozlana jest w naszych sercach przez Ducha Świętego, który został nam dany. Bóg wzbudza w naszym sercu nadzieję, dzięki której jako naszego szczęścia pragniemy Królestwa Niebieskiego, pragniemy życia wiecznego. I dlatego dzisiaj nasz wzrok wznosimy w górę, patrzymy do nieba. To tam jest nasze miejsce. A zatem osiągnąć niebo to najważniejsze zadanie naszego życia. To prawdziwy i jedyny sensowny cel. Żyję po to, aby dojść do nieba i nie mogę się tego bać, nie mogę się bać takiej myśli.
Przeczytałem kiedyś, że dwoje ludzi wybrało się łowić ryby. Powiedzmy Zbyszek i Rysiek. Obaj łowili cały dzień, ale bardziej doświadczony Rysiek, kiedy złowił wielką rybę, wkładał ją do skrzyni z lodem, żeby zachować jej świeżość, i ze zdziwieniem patrzył na Zbyszka, który ilekroć złowił wielką rybę, zaraz wrzucał ją z powrotem do wody. Zostawiał tylko te małe. Pod koniec dnia Rysiek już nie mógł wytrzymać i mówi: czemu marnujesz wielkie i wyrzucasz, a zostawiasz tylko te małe? I pada odpowiedź: bo ja mam tylko małą patelnię i te wielkie nie zmieszczą się. Śmiejemy się ze Zbyszka, który nie zorientował się, że wystarczy tylko postarać się o większą patelnię. Ale niestety, bardzo często sami jesteśmy do niego podobni. Bóg stawia przed nami wielkie i piękne perspektywy. Ukazuje nam niebo, a my odrzucamy marzenia wielkie o niebie. Odrzucamy wielkie możliwości, jakie Bóg nam daje w sakramentach świętych. A często wybieramy to, co jest nadmierną troską o rzeczy tego świata, tego materialnego świata. Niestety wszystko czynimy tak dlatego, że nasza wiara jest zbyt mała i brakuje nam nadziei. Zamiast wznosić się jak orzeł w górę nad ziemią, wolimy jak kura grzebać w piasku codziennych spraw, troszcząc się przede wszystkim, aby tu na ziemi było nam wygodniej i lepiej. Popatrzmy, cel mamy już określony. To niebo przygotowane dla nas. Ukazując Maryję w niebo wziętą, Bóg daje nam nadzieję, która to nadzieja powinna nas wznosić ponad ziemskie problemy, albowiem ci, którzy ufają Panu, są jak niezniszczalna góra. Jeśli brakuje nam wzorców do naśladowania, jeśli zwyciężają wątpliwości, wątpliwości komu zaufać, Bóg ciągle podsyła nam świadków wiary.
W tych dniach bardziej uważnie spoglądamy na rodzinę Józefa i Wiktorii Ulmów z Markowej, oczekując na ich beatyfikację. Są oni jak jasne światło, które przebija w mroku smutnego czasu, charakteryzującego się lekceważeniem Bożych przykazań i w konsekwencji braku nadziei. Oni patrzyli szeroko otwartymi oczami i dlatego zasłużyli na ewangeliczne określenie dobrych Samarytan. Ich finałowy gest przyjęcia do swojej rodziny ludzi prześladowanych, mimo grożącego za to, za ten czyn wyroku śmierci, ten czyn nie był przypadkowym aktem. Wszystko to wynikało z mozolnego uczenia się wiary i odkrywania, że człowiek wie, wierzący inaczej niż niewierzący widzi świat, ludzi, życie, historię, cierpienie i śmierć. I że taki człowiek spodziewa się znacznie więcej, niż można osiągnąć tylko na ziemi. Wsłuchani w Słowo Boże, jak Maryja z dzisiejszej Ewangelii, z pośpiechem pełnili posługę miłosierdzia. Podkreślony i zaznaczony werset w ich rodzinnym egzemplarzu Pisma Świętego dobitnie pokazuje, że żyli nadzieją. Dlatego dostrzegali nie tylko podstawową wartość, którą jest życie, ale otwarci byli i oczekiwali jeszcze większej wartości, którą jest życie wieczne. Wartość, którą jest niebo, a w rzeczywistości sam Bóg i jedność z Nim w wieczności. Oni wiedzieli, że nasz Bóg jest wierny i miłosierny. Jest wierny swojej obietnicy i wierny swojej miłości. Dlatego perspektywa nieba pozwalała im przekraczać ziemskie ograniczenia w świadczeniu miłości i miłosierdzia. Siostry i bracia, jest to wezwanie dla nas. Nie bójmy się zatem przyznawać przed ludźmi do naszej wiary. Mówmy o nadziei, która jest w nas.
Niech nasze spotkania z innymi nie mają tylko charakteru czysto świeckiego czy towarzyskiego. Pokażmy, jak Słowo Boże, które jest w nas, dzięki wierze przemienia nas i wzbudza w nas pragnienie nieba. To nic, że inni mogą różne rzeczy o nas mówić, czasami wyśmiewać się, ale człowiek, który jest zapatrzony w niebo, nie boi się tego, jak opiniuje go świat w tym znaczeniu biblijnym, ale dla niego jest ważne, że woła go Bóg, że Ojciec chce go mieć w swoim domu, by był tam obecny, tak jak jest obecna Matka Pana naszego, jak są obecni święci aniołowie. Bóg chce nas tam mieć i tam jest nasze miejsce.